Ach, jak przyjemnie, Irena Santor w Radiu Pogoda. Przyjemnie, proszę Państwa, było patrzeć dzisiaj na Państwa we Wrocławiu podczas wrocławskich Dni Seniora. Co za energia, co za umiejętności taneczne, co za kreacje. Proszę Państwa, tak nas Państwo inspirują do tego, żeby właśnie cały czas cieszyć się życiem, być, eksplorować. Jeszcze przed 17, proszę Państwa, na pewno wrócimy do Państwa wrażeń, bo Państwo już do mnie dzwonią na 22 444 40 04, by podzielić się tym, jak było. Proszę zostać z nami, bo właśnie te wrażenia, będziemy o nich na pewno opowiadać i będziemy ich słuchać. Proszę zostać z nami, bo już niedługo między innymi Ludmiła Warzecha w Radiu Pogoda. Mamy dokładnie, proszę Państwa, 17:27.
Radio Pogoda.
Trochę inny od innych, dziwny pan, inny od innych pan.
Trochę inny od innych, dziwny pan, inny od innych.
Czego się boisz, głupia? Czemu nie chcesz iść na całość? Czasem warto dobrze upaść, tak niewiele brakowało.
Gdzie ten świat utracony, gdzie ten świat? Świat szalony, dziwny świat wspaniałych 60. lat, lat przetańczonych. Smutno tu i obco.
Choć czas jak rzeka, jak rzeka płynie, unosząc w przeszłość tamte dni.
Karolinko, śląska dziewuszko, Karolinko, jak z obrazka, śląską dróżką idziesz prosto, chcesz odnaleźć twoje miasto.
Umówiłem się z nią na 9:00, tak mi do niej tęskno już. Zaraz wezmę od szefa a konto.
Moja mama jest przy forsie, a mój tatko Bóg wie gdzie.
Sponsorem audycji było Centrum Terapii Laserowej Paweł Kołtowski, Dorota Bałazińska, ulica Komuny Paryskiej 56 we Wrocławiu.
Autopromocja.
Razem z tatą chciał sobie kupić saturator.
Kupmy sobie saturator.
Z wałami jagiellońskimi zabierał nas do Warsu.
Wars wita nas, Wars wita was, Wars wita.
Dzięki niemu poznaliśmy Monikę, dziewczynę ratownika.
Monika, ach Monika, dziewczyno.
Kabareciarz, satyryk, aktor, konferencjer Rudi Schubert będzie bohaterem najbliższej Alei Sław.
Aleja Sław, Radia Pogoda.
Kuba Mędrzycki, zapraszam.
Autopromocja. Reklama.
Dziś w Wyborczej poradnik ekonomiczny. Kiedy bank może odrzucić Twój wniosek o bezpieczny kredyt 2% na mieszkanie? Poznaj 6 najczęstszych sytuacji, w których spotkasz się z odmową. Poradnik ekonomiczny dziś w Wyborczej i na wyborcza.pl.
Kochanie, kupiłaś patyczki do uszu?
Nie, polecono mi coś innego. Spray do czyszczenia uszu Acustone. Zawiera aż 3 naturalne oleje, dzięki czemu Acustone szybko rozpuszcza i pomaga usunąć zalegającą woskowinę.
Słusznie, od razu słyszę poprawę.
Acustone to najlepszy sposób na czyszczenie uszu.
Acustone. Słuszny wybór. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Acustone rozpuszcza zalegającą woskowinę, przeciwdziała powstawaniu korków woskowinowych lub zaleganiu wody w przewodzie słuchowym. Aflofarm.
A tam gdzie rok temu?
Za mało atrakcji.
A ta sala z kulkami?
Też nie. Dzieci się tam wynudzą.
O, mam! Czubi Boom!
Czubi Boom?
Tak, Centrum Rozrywki Czubi Boom. Mają aż 7 komnat urodzinowych do wyboru. Tematyczne animacje urodzinowe, park ninja, trampoliny, labirynt, strefę VR, basen z łódkami oraz strefę malucha.
Doskonale! Czubi Boom! To będą w końcu urodziny Julki jak z marzeń.
Planujesz urodziny dziecka? Wybierz Centrum Rozrywki Czubi Boom niedaleko Korony. www.czubi-boom.pl.
Z planerem okazji w Lidl Plus aż 50% taniej. Dziś rumiankowy papier toaletowy Floralis. Najniższa cena z 30 dni przed obniżką 8,99. A teraz z kuponem Lidl Plus każdy produkt aż 50% taniej przy zakupie dwóch. Szczegóły promocji dostępne w aplikacji.
Została ostatnia reklama.
Dla tych, którzy lubią być razem.
Jedźmy wszyscy nad jezioro.
I wszystko robić wspólnie.
Zgarniemy Julkę po drodze?
W Dacii Jogger z nawet 7 miejscami jest miejsce dla każdego. Teraz dostępna w wersji Extreme Eco G z instalacją LPG, 5-letnią gwarancją i pakietem przeglądów. Skorzystaj z pakietu ofert Dacii na piątkę i zyskaj do 3000 zł w kredycie. Oferta obowiązuje do 3 października. Bigger, cooler, Jogger. Szczegóły w salonach i na dacia.pl.
Sponsorem audycji jest punkt skupu monet, banknotów, medali, odznaczeń i pocztówek w domu handlowym Feniks. Pierwsze piętro.
Drogowskaz Radia Pogoda.
Kalendarzowo jeszcze mamy lato, w praktyce też, bo w ten weekend pogoda jak w środku lata. Bardzo ciepło, miejscami wrócą nawet upały do 30 stopni. Padać nie będzie. Za to słońce, które mamy cały czas tego popołudnia, będzie intensywnie świecić również w weekend. Może być ciasno na wylotówkach. A w Warszawie utrudnienia na Grójeckiej w związku z obchodami rocznicy obrony Warszawy. Jedna jezdnia będzie zamknięta jeszcze do 19.
Sponsorem audycji był punkt skupu monet, banknotów, medali, odznaczeń i pocztówek w domu handlowym Feniks. Pierwsze piętro.